I witamy was w końcu po tylu próbach odpalenia gry Europie Universalis 4 z Mejosem.
Tak. Do trzech razy sztuka, jak to mawiają, witam.
Znaczy to było do kilkunastu chyba.
Litwa wzięła mnie jako rywala.
To jest powód do wojny, Mejos.
Może, ale muszę skończyć jedną wojnę, żeby wziąć go jako rywala.
Co ty bijesz? No nie, nie poprawię relacji, nie zdążę.
Nie wiem. Trash pisze na Facebooku, że też ma hype na Stellaris, a ty nie wiesz, co to za gra? To wpisz sobie w YouTubie Stellaris chyba, bo to przez 2 S to się chyba bodajże było.
Ja też nie wiedziałem, dopóki mi Lukas nie pokazał.
To jest gra 4X o prowadzeniu swojej cywilizacji w kosmosie.
A co to są gry? Co to są gry 4X?
No, że się dzieje wszystko. <clears throat> Że masz wpływ na każdy... No nie wiem, jak ci to wytłumaczyć. Że w czasie rzeczywistym rozwijasz swoje imperium, no, w czterech wymiarach.
Okej, zaufam ci na słowo. Dobra, podbijaj to szybko.
No, piąty poziom fortu.
Ty musisz się Austrią zająć w tym czasie.
Nie wiem, jego sojusz z Milanem mnie trochę przeraża.
Kto? Kogo?
Austrii.
Ale my nie idziemy na Austrię. Na Litwę, a Litwa, Austria pośrednio.
No ty mówisz, a mogły masz się zająć Austrią. No to... Gain 10 prestiżu albo 20 administrative power. To jest na administrative power. Mam administracyjną ideę. <clears throat>
Daj na 3.
Proszę. Tylko nie krzycz, jak zlagujesz.
Mejos! Lagi. Żartuję.
Wow, biedny Ulm. <laughs> Baden go podbija.
To jest wolne miasto. Postawić je.
Ale Baden atakuje Lorraine, która ma sojusz z Ulmem. <laughs>
O nie, dwie prowincje...
To jest jedyne wolne miasto w cesarstwie.
Ej, dwie prowincje na reformę się nawracały. Jedna z twojego punktu, druga ze Sztokholmu.
<laughs> Ja mam jedną prowincję w Kaliszu. Do 58 będę musiał czekać, żeby ją nawrócić. Baden nie ma następcy, co? Jak zginie, to von Hohenzollern zasiada na tronie. Ciekawe. Dobra, chcesz to możemy zaczynać, bo ja muszę teraz czekać.
O ja pierdzielę! Zmieniłem zdanie.
Co się stało?
Wszyscy się dołączą do wojny z Francją.
<clears throat> Ja nie mam mu jak wypowiedzieć wojny, bo nie ma z nim granicy.
Zapierdzielam. Ej, ja mam, lecę. Wszyscy, Kastylia, Szwajcaria, no ty też. Baden, Brytania, Wielka Brytania, Ottomani i Węgry.
Ja wiem, czy ja chcę dołączyć do tej wojny. Ja nie mam co od niego wziąć.
Nie będziesz miał wyboru.
Tak za bardzo. <clears throat> Dzień dobry, Niderlandy. O Boże. <laughs> Ty, pomyślałeś o posiłkach. Trochę za późno. Wow, mam limit 61 w Memmingen. Uhu.
To jest gwałt. To co ja robię teraz to jest gwałt, Mejos. Nie wiem, czy to jest legalne, to jak będę ich teraz zabijać. Patrz! Stack wipe pójdzie? Może nie. A poszedł stack wipe!
Widziałem. <clears throat>
To jest gwałt, Mejos. Jeśli mamy wojska? Z pół miliona.
Nie wiem.
Z pół miliona wojska mamy na Francję.
No, prawie.
<clears throat> On już nie ma nic, bo mu zrobili stack wipe'a.
No tak się ich wyjaśnię.
Ma jakieś kolonie? Nie ma nawet kolonii. Nie, ma kolonię w RPA. Wow. <laughs>
Mundial będzie mieć.
Otomani będą walczyć? Nie. Rozmyślili się.
Ej, <laughs> Milan idzie z Francją, w Austrii jest.
Wiem. Nie idą do mnie. Ja się z nimi z chęcią przywitam. W jakichś górach. No chyba że Otomani będą tacy mili i się zajmą ich armią za mnie. Niderlandy! Przyszedłeś z powrotem.
Ja przywitałem chętnie ich forty drugopoziomowe.
Dzień dobry.
Ej, to mogłeś mówić, się z Niderlandami bijesz, też bym poszedł.
Że ty nie masz wojny z Niderlandami.
Ale miałbym.
<clears throat> Dlaczego wszyscy mają większy morale ode mnie? Ja nie rozumiem, o co tu chodzi. Nawet głupi Niderlandy.
Paryż upadł.
Gratuluję.
Teraz Lyon.
Stack wipe.
Uchodźcy Calais przejmą zaraz. <clears throat>
<clears throat> Jak tam wojna francuska?
A patrz.
No właśnie patrzę, widzę podbity w Paryż, ale widzę też 18% wojny.
I podziwiaj.
A, bo dopiero szampanie wzięliście. Dobra. <clears throat>
No i uchodźcy przejęli Calais.
GeForce zaprezentował GTX 1070 i 1080? Uuu.
Kupuję.
Może zakupię.
Kupisz mi?
Mhm.
No to dzięki, zajebiście, wiedziałem, że mogę na ciebie polegać.
<clears throat> Za dożywotnie używanie cię jako seks lalki. <laughs>
Za nagrywanie ze mną na przykład, drogi kolego.
Tak.
Przyjaźni, co?
<laughs> Takie pieniądze to już nie idą chyba, nie podchodzą pod przyjaźń. To pewnie będzie kosztować kurwa z 3,5K. Znając ceny Nvidii. Wow. Chorwacja podbija Węgry. Aha. Jesteśmy w trakcie wojny z Chorwacją? Aha.
Tak.
<laughs> 500 kasy czy stabilność? Ile mnie kosztuje stabilność? A weźmiemy kasę, mam kasę. <clears throat> Podniesiemy war taxy. Nie wiem po co. Na koniec wojny, ale podniesiemy. <laughs>
To jest dopiero początek ich niszczenia.
No ale prawie koniec tej wojny. To już jest 43% wojny, no to co ty jeszcze chcesz brać?
Niszczyć ich. Jeszcze Portugalię przy okazji. Milan może. A pomyślę, że dopiero jak Bismarck by to zrobił za 200 lat.
<clears throat>
A Hitler za 300.
Tak, ale w międzyczasie Napoleon skopał dupę wszystkim.
Ale dokładnie za 300.
Jej, siła misjonarzy plus 3. Nie żebym jej na coś potrzebował na razie.
A ja poproszę. Co to za bunt w Akerszusie? Nie!
O nie, Austria fabrykuje klejmy na mnie. Bardzo się boję.
Wybuchnął mi bunt po drugiej stronie kraju.
<laughs> Widzę.
Jedno z eventu.
O. A nie było innej opcji w evencie, żeby nie wybuchał?
Nie, masz bunt. 20 tysięcy.
Aha. <laughs> W taki sposób. Masz bunt.
Norwegian Separatist. A nie, Portugalia się nie dołączyła.
Jest to najlepsze? Nie tracę manpowera. Wiesz, gdzie przeszli Norwegian Separatist? Do Moskwy.
<laughs> No w sumie Moskwa ma więcej Norwegii niż ty. Conquer Brasta. Gdzie jest Brasta?
Pamiętam, że jak w EU3 było napisane, że na koniec gry i tak Franche-Comté będzie należeć do Francji. Już nie.
A Litwę chcecie, żebym szedł? No dobra. Daliście mi darmowego, jedynego claima, którego mogę na Litwie zrobić.
Nie mogę wziąć unii personalnej.
Nie.
Hohenzollerowie.
Żeby na kimś wymusić unię personalną, to trzeba mieć specyficzne casus belli.
Trzeba mieć na przykład punkty dyplomatyczne,
To też.
których nie posiadam.
<clears throat> Jak jesteś 10 czy 6 ponad limit?
Bywa.
No, bywa.
Wielka Brytania się we Francji desantowała.
Gdzie?
Ale Otomani się tłuką tutaj.
A, tu łażą.
O 70 tysięcy Otomanów.
Możesz oddać Wielkiej Brytanii ziemię w tej wojnie.
Nie myślę nad tym. Mam swoje cele. O 50 tysięcy Otomanów kontra 30 tysięcy Francuzów. Otomani mogą przegrać, ale idzie Brytyjczycy idą. Idzie 48 tysięcy, okej, raczej wygrają. Żadny elan ich nie uratuje teraz.
No. A! Venetian Separatist w Wenecji. <laughs>
Ej, ale poradzicie sobie z tą Chorwacją, co nie?
No.
Bo to trochę źle wygląda. I se poszli z tego fortu w Milanie, brawo Otomani.
Brawo ty. O, dyplomatę poproszę. Mogę kończyć? Dziękuję.
<clears throat>
Co to jest?
To.
To, co to jest?
No nie wiem. Jakim cudem ty mi to możesz wysłać, jak obydwaj jesteśmy w wojnie?
Normalnie, mogę wysłać podczas wojny.
Właśnie wydaje mi się, że jak ty jesteś w trakcie wojny albo ja, to nie możesz tego wysyłać.
Po prostu akceptuj.
Spoko.
No akceptuj. <gasps>
Czegoś się spodziewał.
Ty kiedyś mnie posłuchasz.
Nie po to się z nim tłukłem przez 5 lat i czekałem 5 lat, żeby wskoczyło 100%, żeby ci teraz oddać tam prowincję.
<laughs>
Znaczy nie tobie, tylko jemu z powrotem. <clears throat>
Dobra, Milanie. <clears throat> Zaraz cię zniszczę w końcu. W każdej grze, jaka jest, jesteś kurwa za silny. Jak ciebie się samemu zostawi.
No. Zamienił się już w Ambrosian Republic? Jeszcze nie.
W CK2 to jest logiczne. Jak przegra się bitwę, gdzie był generał i całkowicie armia zniknie, to generał też ginie. A nie to co tutaj. Generał ci umrze po drugiej stronie na morzu, to płynie.
No. To jest najlepsze. <laughs> Jak ci później generał wraca z drugiego końca świata. <clears throat>
Nie uciekają do swojego kraju, czy za swój kraj? W swoim kraju, okej, czyli czas ich zniszczyć. Może w górach, które zaboli.
No. I przez to, że w górach to nie będzie stack wipe'u.
Tak by nie było raczej.
Może by było.
Nie dam rady, mam 11 tysięcy na 19 jego.
Ale teraz, ale mi chodzi, jakby Piedmont nie był górami, to może by był stack wipe.
No, poszli w końcu, desantowali się w tej Chorwacji.
Teraz musi stack pójść. No i nie poszedł. A teraz pójdzie w Nicei. No i poszedł.
Austria wybrała mnie na rywala. Okej. A, Austria ma sojusz z Litwą, Węgrami, Milanem i Mantuą. Okej. Czyli w sumie trzech dużych na dole plus jeden duży. Wszyscy duzi są w sojuszu. Okej. <clears throat> Czy kogokolwiek nie zaatakuje, się będę tłukł z Austrią. No dobra. Wow, Austria ma 19 idei.
Kończcie tą Chorwację.
My mamy po 32 każdy.
Serio?
No, Francja, Anglia mają 26, 23, a my mamy po 32 obydwoje.
Ja jebie.
<laughs> Litwa ma 27.
W końcu Milan zdobyty. Ten historyczny moment.
Szwajcaria ma 26. Milan ma 30 idei odblokowanych. <clears throat>
Chciałbym od Chorwacji zacząć, ale...
Dalej nie do końca rozumiem, co ty chcesz zrobić.
Ja?
Wow. 60 tysięcy Anglia i Kastylia stoją sobie stakiem 60 w Dalmacji.
No i nie przejmuj jej. Mój net! Wróć do mnie, mój necie. Come back. Come back. Ja cały czas jechałem na 200 pingu, ja jebie.
<laughs> Repus. Okej.
Zaczynam w kolejnym odcinku z Europy Universalis 4. Cześć, pa.
Czyli kolejny krótki odcinek na razie.